Drodzy Państwo, rozpoczynamy porady pedagoga i psychologa. Witam się z Państwem Małgorzata. Dzisiaj zaprosiłam do audycji księdza doktora Zdzisława Wójcika, psychologa. Jak Państwo pamiętają, od już dłuższego czasu łączymy się z księdzem doktorem, z, z Radiem Fiat poprzez połączenie telefoniczne. Witam serdecznie. <laughs> Witam serdecznie.
Bardzo serdecznie witam i pozdrawiam.
Drodzy Państwo, temat, który zaproponował na dzisiaj ksiądz, to wina i pokora. Wina i pokora. Proszę księdza, przechodząc do rzeczy, mam takie pierwsze pytanie. Dlaczego tak trudno człowiekowi jest przyznać się do winy? Bo jest trudno. Sądzę, że moje spostrzeżenie właśnie jest trafne, bo właściwie nie zdarzyło mi się, abym usłyszała, że ktoś powiedział, czuję się winny. Przynajmniej ostatnio <laughs> jakoś tak. Nawet najwięksi zbrodniarze i przestępcy, o których wie świat, nie potrafili zdobyć się na te słowa. Dlaczego tak się dzieje, proszę księdza?
Myślę, że główną przeszkodą w uznaniu faktu, że człowiek jest winny zła, które popełnił, jest przede wszystkim niewiedza o tym, co z tą uznaną w sobie winą uczynić potem, co zrobić następnie. Jakim wartościom może służyć moje przyznanie się do zła? Czy nie uczyni ono mnie bezbronnym wobec oskarżycieli? Czy po prostu człowiek nie zda się w ten sposób na ich łaskę i niełaskę? Czy wpatrując się w to, co w nim samym jest mroczne i ciemne, człowiek nie, nie pozbędzie się szacunku dla samego siebie, a bez tego szacunku, bez niego nikt nie potrafi normalnie żyć pośród ludzi. Następnie, czy nie lepiej, jak to się mówi, dla świętego spokoju ukryć swą winę, uciec od niej, żyć tak, jakby się nic nie stało. Wszystkie te i tym podobne niepokoje wypływają z jednej, myślę niewątpliwie racji takiej, że człowiek, że wyczuwamy intuicyjnie, że przyznanie się do winy nie może być aktem kończącym spór człowieka z własnym sumieniem. I jeśli chcę odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego tak się dzieje, że ludzie, że nam tak trudno powiedzieć, powiedzieć słowo czuję się winny, jestem winny, To sprawa dotyczy tej przyszłości. Co zrobić dalej, jeśli już przyznam się do winy?
Mhm.
Bo to przyznanie się nie jest końcem sprawy. Ono jest początkiem i rozpoczyna coś istotnie nowego.
A co się dzieje z człowiekiem, proszę księdza, w sytuacji, gdy on nie widzi, co dobrego może powstać no, z tego faktu uznania winy w sobie?
Psychologia odpowie następująco. Otóż wtedy gotów jest ulec lękom wszelakim, ogarniającym człowieka lękom ulega. Przypomnijmy sobie, tutaj odwołując się do Ewangelii, do Pisma Świętego, dwa takie przypadki uznania winy. Jeden to osoba Szawła, a druga osoba to Judasz. Jak pamiętamy, uznanie winy u Szawła uczyniło go nowym człowiekiem, Pawłem. Natomiast uznanie winy u Judasza doprowadziło tego człowieka nieszczęsnego do samobójstwa.
Tak, dwa przeciwstawne no, zdarzenia, tak?
Dwie konsekwencje właściwie przyznania się do winy, uznania w sobie winy.
I, i konsekwencje tego, tak.
Jedno doprowadza do tego, że człowiek staje się świętym, Pawłem z Szawła, a Judasz kończy swoje życie w sposób najbardziej dramatyczny i tragiczny.
Mhm. Czyli jest wina i jest pokora, ale jest też ta, w tej postawie przeciwstawnej wina i pycha.
No tak.
Jakie powinno być, proszę księdza, zatem to uznanie winy?
To musi być rzetelne. Ono musi być rzetelne, ale nie z uwagi na wzgląd ludzki. Jeśli uznanie takie dokonuje się poza nadzieją, to może doprowadzić człowieka do obsesji. Ale jeśli wyłoni się w ramach nadziei i takiej dostatecznie szerokiej nadziei, to może, abyśmy tak powiedzieli, zjadacza chleba zamienić w anioła.
Proszę księdza, ten sam fakt uznania winy jest aktem prostym. Judasz mówi, wydałem sprawiedliwego, tak? Natomiast Paweł mówi, prześladowałem braci. No ale co dalej?
Właśnie o to dalej. Co dalej z tym zrobić? Sądzę, że większość osób, która ma kontakt z rzeczywistością, ale także ma poczucie dobra i zła i wyczucie takie moralne, to stoi przed wielkim dylematem, co dalej. A my powiedzmy prosto, według mnie wyłaniają się takie dwie drogi. Pierwsza droga, która prowadzi do unicestwienia siebie jako źródło zła, jak to uczynił Judasz, a druga prowadzi do odrodzenia siebie. Człowiek przeżywa chwilę pełne napięcia. Można powiedzieć, że czuje, że znalazł się na skrzyżowaniu dróg, że stracił orientację.
Że upadek był jak uderzenie obuchem w głowę. Niewątpliwie stoi przed wielkim dylematem, być albo nie być, ostatecznie byśmy powiedzieli.
Mhm. Czyli zatem, co ksiądz by tutaj poradził, co można by zrobić, by ratować siebie, by na nowo odzyskać pokój wewnętrzny?
I właśnie sądzę, że w tej jedynej w swoim rodzaju sytuacji, tak się to określa często, sytuacji granicznej, bo ona jest jakąś granicą, i to bardzo ostrą, w której człowiek czuje, jak wgryza się w niego niepewność siebie i swego świata. I właśnie wtedy mogą, czy też zaczynają odsłaniać się pewne wartości, które przedtem mogły być znane człowiekowi, ale jedynie z nazwy, tylko z teorii, ale nie egzystencjalnie. A pierwsza z nich, z tych wartości, to wewnętrzna prawda człowieka, a druga wartość to dobroć ludzkiej woli, jego woli.
Chciałabym zatem księdza od razu zapytać o tą pierwszą wartość. Czym zatem jest ta prawda człowieka, jak to ksiądz powiedział?
To po prostu prawda człowieka to tyle samo, co pokora człowieka. Prawda to pokora, a pokora to prawda, która zamieszkała w człowieku. I zauważmy taką sytuację psychologicznie rzecz biorąc, że człowiek zawsze jest skłonny do pielęgnowania różnych złudzeń w sobie, wyobrażeń, takich oszustw, samooszustw, zwłaszcza złudzeń typu moralnego. Wydaje mu się, że jest sprawiedliwszy niż inni, że jest roztropniejszy, czyż tak nie jest, prawda?
Tak.
Że jest lepiej rozumiejący drugich, że jest szlachetniejszy, mężniejszy. No i tu to mówimy wtedy o pysze człowieka. Oprócz złudzeń moralnych człowiek posiada także wiele innych złudzeń, ale tych pozbywa się względnie bezboleśnie. Złudzenia moralne są człowiekowi bliższe na co dzień, stąd też stawiają większy opór próbom ich demaskowania. I my jesteśmy obserwatorami nas samych sobie, jeśli potrafimy to uczynić, taką introspekcję dokonać, takiej introspekcji dokonać, ale może nawet lepiej nam wychodzi, gdy przyglądamy się postaciom takim yy, znanym z historii, czy, czy z życia naszego teraźniejszego, bliskich czy dalszych. Widzimy, jak ludzie potrafią fałszować prawdę o samych sobie, jakim daleko do nazwania rzeczy po imieniu. I to się odbywa w kwestiach moralnych. Nie potrafią nazwać dobra dobrem, a zła złem. No, walczy człowiek ze swoim sumieniem, niewątpliwie, zmaga się z nim.
Tak w takim złudzeniu chodzi, w mirażach.
Mhm. Proszę księdza, proszę w takim razie powiedzieć nam, co się stanie, co się w ogóle dzieje w takiej sytuacji, gdy te miraże, o których ksiądz tutaj mówił, którymi karmimy się, którymi człowiek się karmi codziennie, tą swoją pychę, kiedy one opadną, no co się wtedy stanie?
Tak, tak ładnie pani to ujęła, pani redaktor. Karmić swoją pychę. Bardzo ładne określenie, karmić swoją pychę. Otóż spod warstwy pozorów przecież wyłania się prawdziwa twarz człowieka. Nagle zdemaskowany człowiek ma wrażenie, że opada na jakieś dno, gdzie czeka na niego tragiczna prawda. Prawda na przykład o jego skończoności, bardzo ważna prawda o nas samych. Prawda o tragicznym rozdźwięku między tym, czego pragnie, a tym, co może. Prawda o jego niekonsekwencji. Prawda o rzeczywistych rozmiarach jego. Tu wiele razy tutaj padają słowa, ja to mam y, tak w wyobraźni, w cudzysłowie, na przykład padają prawdy o rzeczywistych rozmiarach jego cnót, teraz w cudzysłowie, i zasług, i prawdziwym obliczu jego heroizmu, jak to wielu bohaterów, prawda, kreowanych przez samych siebie, czy przez innych, przez całe lata, chodzi w takiej ułudzie i wyobraźni, w mirażu o samych sobie i nawet o tych mirażach i o tych wyobrażeniach zaczynają książki pisać, żeby pokolenia następne miały w głowie mętlik, gdy tymczasem należałoby raczej, mówiąc tak po prostu, nieraz pójść do psychologa, a jeśli jest jeszcze człowiek wierzący, a przecież każdy jakoś religijny jest, to ostatecznie drogą do rozwiązania sobie, zwłaszcza gdy czas upływa, a lata są bardzo poważne, znaleźć miejsce przy, przy duszpasterzu, żeby wreszcie jakby zrzucić z siebie ten miraż wyobrażenia o samym sobie, o swoim bohaterstwie. Jak to niektórzy mówią, że historia mnie rozliczy i pokaże, jaki to byłem bohater. No jak można w takim kłamstwie o sobie samym żyć i tak tę pychę, jak to pani powiedziała, codziennie swą pychę karmić? Po prostu to się w głowie nie mieści. Jak człowiek może dojść do takiego stanu, żeby tak wobec siebie był nieprawdziwy?
Mhm.
No, tych przykładów jest wiele. O nazwiskach mówić nie będziemy, bo kto inteligentny, to się dowie po swojemu i wie, o czym mowa jest.
I wie, i wie. Mhm.
i o kim, ale skoro to są ludzie na pierwszych stronach i oni zadecydowali w dużym stopniu, a nieraz w niesłychanie dużym stopniu o naszej egzystencji, o naszym życiu, to dlaczego mamy prawo nie mówić za ileś tam wieków o nich, kiedy możemy mówić teraz i nawet psychologicznie, bo sądzę, że człowiek jest ostatecznie no przecież psychologiczny i te, ta otoczka rzeczywistości, która się dzieje wokół niego i, i decyzje, które podejmuje, i to wszystko jest jakoś związane bardzo mocno z jego psychologią, psychiką. I tam należałoby szukać, tam należałoby szukać odpowiedzi na, na wiele dręczących człowieka pytań.
Na kanwie tego, co ksiądz powiedział, myślę, że jeśli człowiek spojrzy w to takie kryształowe lustro, to spoglądając w tą swoją twarz, no może dojść do takiego niebezpieczeństwa popadnięcia w rozpacz.
O właśnie, owszem. Człowiek, który nie ma nadziei, właśnie ma wtedy szansę. Widocznie Pan Bóg daje wielu ludziom bardzo długie życie, żeby jeszcze mieli okazję spojrzeć w to, jak pani mówi, lustro i żeby nie popaść w rozpacz, chociaż pewnie są z siebie zadowoleni, jak to żeśmy na początku powiedzieli, chyba pani to powiedziała w pytaniu, że ludzie się zachowują tak, jakby się nic nie stało. Gdzieś tam na Wołyniu, przecież w stronach wiadomych, ludzie zostali mordowani, a, a inni mówią, jakby się nic nie stało. Czy stan wojenny, który teraz rocznicę chyba obchodzimy, zamknięcia, w niektórych wypowiedziach słyszymy jakby, a co się stało? Ludzie też, usłyszałem, nie wiem, czy się przesłyszałem, bo nie wierzę w to, że ktoś powiedział, że nie tylko w stanie wojennym ginęli ludzie, ale ginęli także, codziennie giną na drogach i w szpitalach umierają. Po prostu w głowie się nie mieści, że takie coś może komuś do głowy przyjść, żeby tak powiedzieć, prawda? Porównać jedno z drugim. Ale wobec czego my stoimy? Jeśli stoimy przed tym lustrem własnego sumienia, mamy szansę odkrycia i osiągnięcia tej jedynej w swoim rodzaju wartości, jaką jest wartość pokory. Ta pokora to szczególny sposób bycia człowieka, sposób przejawiania się jego dobrej woli. Człowiek, który w niej jest, w tej pokorze, nie wynosi się ponad siebie, ale również nie ugina się, nie garbi się i nie udaje nędzniejszego niż jest. Bo człowiek jest taki, jaki jest. Pokora ma w sobie coś z wolności, którą rodzi w człowieku prawda. I w tej pokorze człowiek poznaje swą wartość i poznaje również jej granice. A to uwalnia go od wstydu wobec samego siebie, od braku szacunku do siebie.
A że pogłębia się w nim również świadomość wartości drugich ludzi, innych ludzi. Przestaje wstydzić się tych, którzy ku niemu przychodzą i pozostają przy nim, bo człowiek jest wtedy z nimi, a nie nad nimi. Nieraz tak patrzymy na kogoś, przerwę jeszcze, że y, wystarczyłoby tylko słowo przepraszam, ale jak słyszymy nieraz przepraszam, to ono jest tak wypowiedziane, jakby po prostu w, w tym stylu, wiemy, prawda, co to znaczy melodia słów.
Powiedział... Mhm.
Jakby ciągle tam zabrakło tej melodii pokory, a ciągle jest w pozycji nad nimi, nad innymi.
Mhm. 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 Mhm.
Jestem zawsze ponad wszystko, nawet gdybym był największym zbro- zbrodniarzem i nawet gdybym przeprosił, to ja przepraszam nie z pokory, tylko z pozycji wyższości. To jest nie do przyjęcia.
Mhm. Powiedział także ksiądz, że wina, mimo ciemności, którymi zasnuwa człowieka, jest dla niego prawdziwą szansą. Na co, proszę księdza? Jak, jak mamy to rozumieć?
No jak to? Tak właśnie. Bo u źródeł każdego upadku możemy odkryć dążenie woli, czyli wolności, naszej woli ku temu, co dobre, lepsze, co najlepsze. Gdyby nie to naturalne dążenie, to poczucie winy byłoby wprost niemożliwe. Nie byłoby czegoś takiego. Wina rodzi się nie tylko stąd, że stało się jakieś zło. Nie, nie tylko stąd rodzi się wina, że stało się jakieś zło, ale i stąd, że w człowieku istnieje taka możliwość, że istnieje dobra wola, która cierpi, gdy widzi, co się stało. Nawet wina świadczy w tym sensie o wyjątkowości człowieka we wszechświecie, że jest osobą, z dzieckiem Bożym, że, że cierpi, ale prawdziwie, autentycznie cierpi.
Mm. No,
To świadczy o dobrej woli człowieka.
o czym, no właśnie, o czym to świadczy, proszę, proszę księdza?
No, świadczy to, że patrząc na winę od strony człowieka, trzeba powiedzieć, iż jego wina ma jakieś granice, że nie jest nieskończona. Granicą winy jest ludzka słabość, ludzka ślepota. Jest jakaś rozstrojona wrażliwość na wartości, pomieszanie w hierarchii. A przede wszystkim y, sama dobra y, wola człowieka. Obecność właśnie tej dobrej woli przejawia się bólem, jakim, jakby tak można powiedzieć, boli mnie moja wina. I z tej racji człowiek może powiedzieć, może tak powiedzieć przecież, prawda? No, tak powie, jeśli jest, żyje w prawdzie. Jestem winny, na przykład jestem zabójcą, jestem przestępcą, ale nie ma prawa mówić, że cały jestem zły.
Nawet wtedy, gdy człowiek przypisuje sobie swą, swą winę, to powinien, powinien czynić to z pokorą, czyli z miłością do prawdy. I nie trzeba się chwalić swą winą, ani jej wyjątkowością, ani jej wielkością. Winę można zakomunikować drugiemu. Można poprosić skrzywdzonego o przebaczenie. O, to jest bardzo ważny element. Bo tak wszystkim i każdemu ogłaszać, że czuję się odpowiedzialny i nic z tego nie wynika, i biorę wszystko na siebie i dalej nic z tego nie wynika, najlepsza by była konfrontacja nie z całą jakąś winą nieokreśloną, tylko konfrontacja z człowiekiem, choć jedynym, albo tym jedynym, którego należałoby przeprosić i prosić o przebaczenie. I właśnie chrześcijaństwo bardzo mocno podkreśla potrzebę rozmowy z drugim człowiekiem na temat popełnionej winy. Niemniej jednak nie wymaga ono, by rozmówcą był każdy napotkany człowiek. Absolutnie. To powinien być człowiek przede wszystkim ten, kogo skrzywdziliśmy naszym czynem. On powinien być adresatem naszego słowa i prośby o przebaczenie. Rozmowa ze skrzywdzonym wtedy przybiera formę prośby o przebaczenie. No, powinien to być również ten, kogo nazywamy duszpasterzem, spowiednikiem. I rozmowa z nim przybiera charakter prośby o radę, o umocnienie, o podtrzymanie na duchu, bo jak już mówimy i jesteśmy w programie porady psychologa i pedagoga, to cóż by to znaczyło, pani redaktor, co to psychologa, pedagoga? Tu potrzebny jest duszpasterz, spowiednik, który prawdziwie podtrzyma na duchu.
I tak, i dlatego też, no właśnie, i dlatego w tej chwili też chciałabym zapytać w, w, w tej konwencji, a rozmowa z Bogiem, jakie ma znaczenie, proszę księdza, tutaj?
No tak. No bo to jest rozmowa z kapłanem, ze spowiednikiem, jest rozmową w kontekście wiary. To nie będzie sobie tam na jakiś temat i dyskusji niepotrzebne zupełnie. Odłączone, tak jak to świat dzisiaj by chciał, odłączyć kapłana od wiary. Jakby wyłączyć temat wiary. Niech sobie będzie kapłan tym i tamtym i owamtym, niech będzie administratorem, niech będzie mediatorem, niech się pokazuje i, i, i w telewizji, i w radiu, niech mówi, jaki to jest taki czy siaki. I gdy się wyłączy kontekst wiary, do czego on jest powołany, ten człowiek? Nie tylko o księdza tutaj chodzi, także o lekarza, o nauczyciela, o rodzica. Jak się kontekst właściwy wyłącza, to wtedy on zostaje w jakiejś pustce, próżni. I jego nawet wypowiedzi, jego sposób argumentacji staje się bezsensowny. Zrozumieć kapłana, duszpasterza, spowiednika można tylko w kontekście wiary. I o tym dzisiaj mowa jest, mhm. jak chodzi o poczucie winy, o przebaczenie, o pokorę. Ostatecznie, a pani pyta, a co, a rozmowa z Bogiem właśnie? Ona może, owszem, przebiegać rozmaicie, ta rozmowa, zawsze jednak ona jest jakimś apelem do Boga, do tego, który jest tak wszechmocny, że z każdego zła potrafi wydobyć jakieś dobro. Nie jakieś dobro, ale dobro ostateczne, które zbawia człowieka. Jest apelem o cud owej przemiany w nas, w człowieku, który zawinił. To jak się słucha osób, które winne są i każdy wie, i szukają odpowiedzi, czy tak, czy siak, <laughs> to po prostu aż brakuje tego, te, te, tego, co się stało z człowiekiem, który na wszelkie sposoby próbuje coś tłumaczyć, a nie znajduje prawdziwej winy w sobie. I nie chodzi o to, żeby on się upokorzył i żebyśmy ktoś miał z tego satysfakcję. Tym ludziom pokrzywdzonym nigdy o to nie chodziło i nigdy nie chodzi o to. Tylko żeby była jakaś równowaga w tym świecie. Żeby drugi nie został, bo życie się zmienia i w jakimś momencie się kończy. I z punktu widzenia, jak powiedziałem, wiary, religii, dopiero to nabiera sensu. A to, że ktoś powie, że jest niewierzący, to nie znaczy, że Pan Bóg stracił nad nim kontrolę i już go odesłał na bok. Nie. On jest zawsze dzieckiem Bożym. To, że ktoś powie, że nie jest katolikiem, to nie znaczy, że, że nie ma odpowiedzialności moralnej wobec Bożych przykazań. Absolutnie.
Proszę księdza, <clears throat> patrzę na zegar, jest już dosyć późno, ale myślę, że chociaż jeden telefon y, zdążymy odebrać.
Bośmy troszkę zaczęli poślizgiem.
Y, gościem, przypomnę, y, jest dzisiaj psycholog, ksiądz doktor Zdzisław Wójcik, a rozmawialiśmy y, o winie i o pokorze. Zapraszam do rozmowy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
I Maryja Zawsze Dziewica, kogo witam?
Agnieszka, ja chciałam tutaj, prawda, powiedzieć księdzu właśnie coś takiego, że w mojej rodzinie właśnie to, to jest, że no, nie przyznała się moja córka do swojej winy i niestety zostałyśmy rozdzielone. Ja chciałam tej, tą terapię rodzinną przeprowadzić między nami, bo wiedziałam też, że, że moją winą było to, że no za bardzo chciałam, przez, przez moje doświadczenia po prostu wcześniejsze, za bardzo chciałam ją uchronić przed tym, czego ja doznałam, ale no niestety nie, nie dało się tego, tego przeprowadzić. A tutaj z kolei to, co ksiądz mówi, rozmowa z kapłanem, te, te rozmowy z kapłanem mnie uwolniły od bardzo wielu rzeczy i chociażby ostatnio od moich dużych wrogów, gdy poczułam taką, taką ja Nienawiść, u mnie tej nienawiści po prostu nie, nie było, a nagle poczułam tę, tą nienawiść. Po rozmowie z kapłanem to tak spadło ze mnie, że, że naprawdę, że ja każdemu, każdemu bym to poleciła pójść, porozmawiać. To, to naprawdę, naprawdę tak, tak.
Mhm. Tak, rozumiemy Pani Agnieszko, dziękujemy Pani za ten głos. Proszę księdza, musimy już kończyć. Bardzo bym prosiła o jedno zdanie na zakończenie, tak?
Tak, nawet nawiązując do tej rozmowy, jak sobie poradzić z drugą osobą, to właściwie chodzi o to, jak poradzić sobie samym z sobą w kontakcie z drugą osobą, na przykład w kwestii przebaczenia i pojednania się. Chodzi o pokorę, jak powiedzieliśmy, a pokora to jest prawda, ale w miłości. Prawda i miłość to jest pokora.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję księdzu za podjęcie tego tematu. Dziękuję Państwu za uwagę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.